Ja pierdzielę. Słoneczko świeci. Nic się nie chce robić. Nic się nie chce robić. Ale to nic. Przechodzimy do testu kolejnej, bym powiedział, zabawki, ale to już nie jest zabawka. To już nie jest zabawka, ponieważ moc, która tutaj jest, o, ten będzie teraz grawerował. Co ty tam chcesz grawerować znowu?
A nieważne.
Ale to się nie robi na podłodze i ty będziesz to robił na dworzu. Bo ja już raz podłogę przypaliłem tym laserem. Dziękuję bardzo. Ale my nie będziemy testowali żadnego laseru dzisiaj. Słońce świeci. Takie piękne z tyłu za mną, więc dzisiaj pokażę Wam nową hulajnogę od Kukirin. Nazywa się G2 Master. To bydle, bo inaczej tego nie nazwę, ma, słuchajcie, dwa silniki 1000 watowe o mocy 1000 watów. Trochę poprzedzierana, że tak powiem, przyszła mi tutaj paczka z jednej strony. To były paski pościskane. Są jakieś dziury, ale mam nadzieję, tu jakaś głęboka dziura, druga też głęboka dziura. Ta hulajnoga przyszła do mnie ze sklepu Geekbuying, więc będziecie mieli na pewno jakiś kod rabatowy na tą hulajnogę, jeżeli będziecie zainteresowani. Waga w opakowaniu 33,5, nie, 39 kg. Sam produkt około 33,5, czyli też nie jest lekka, to od razu trzeba powiedzieć. Ty, widzę, że ty jakieś ciekawe rzeczy dzisiaj tutaj sobie ogarniasz.
No.
Nigdzie nie idziesz dzisiaj, wiesz o tym.
Idę na okonie.
Na co idziesz?
Na okonie, tatusiu mój drogi.
Chyba na konie. Dobra, chodź pomagać ojcu.
Po co?
Bo trzeba pomóc tatusiowi. Dobra, ruszamy z tematem. Rozpakowujemy, zobaczymy, co w środku. Ej no, szok, niedowierzanie. Spakowana w dwa kartony. Jeden karton był tamten, zewnętrzny i jeszcze ostreczowany, a w środku mamy drugi karton. Trzymaj. Trzymaj, zobaczymy, co my tu mamy. Dobrze. Więc na początek zobaczmy, co jest w środku. W środku mamy zarąbistą pompeczkę. Oczywiście to jest taki śmieszek, żarcik, dlatego że te pompki, tak szczerze powiem Wam w tajemnicy, nadają się do niewielu rzeczy się nadają. Aczkolwiek, cicho, coś pompuje. Dobra. Mamy również zapięcie do hulajnogi. A, takie coś, zobacz ty. Tylko jak to kurde zrobić? A, dobra, okej. Jest jeszcze linka, czyli to sobie przykręcamy. Jakoś tutaj, to zobaczymy zresztą, jak to będzie, ale prawdopodobnie jakoś tutaj sobie to zamykamy, żeby na hulajnodze to sobie siedziało, tak. Cyk. Nie? A jak chcemy, to przypinamy na taką linkę za koło. A dlaczego tak jest? Dlatego, że już oglądałem test, to Wam powiem. Niestety ona nie ma stacyjki. Nie ma stacyjki, więc żeby ją jakkolwiek zabezpieczyć, to w ten sposób mamy to niby robić. Dobra, odkładamy to na bok i zobaczmy, co jest dalej.
Oczywiście ładowarka, prawdopodobnie 50-woltowa, ale to już sprawdzamy. Ładowarka ma 58,8 V, 2 ampery. W miarę lekka, więc nie wiem, czy jakościowo dobra, ale jest ok. Odkładamy na bok. No i to, co chińskie firmy lubią wkładać najbardziej, to taki podręczny zestaw kluczy do zmontowania. Tu wielkiego montażu nie ma, więc to się na pewno tutaj zda. Aczkolwiek jeżeli by to było skręcanie jakiegoś roweru czy coś więcej, to te kluczyki są takie, wiecie, o co chodzi. Dobra, żeby było łatwiej, to zrobimy tak, że skręcimy ją tutaj, a dopiero później ją wyjmiemy. No i tak. Ciach. Odstawiamy jeden. Lubię testować hulajnogi, bo przy hulajnogach nie ma tyle składania, co przy rowerach. Dobra. Więc co musimy zrobić? Jedynie co, to przykręcić kierownicę, którą tutaj mamy. Jakiś inny widzę system montowania tutaj. A, dwukrotnie zabezpieczony, ale to zaraz Wam pokażę. Dobra, to co? Przykręcamy kierownicę. Czekaj, może jednak przodem, nie? Czy przodem będzie lepiej, co?
Może.
Przodem będzie lepiej, więc chodź tu, przytrzymaj kierownicę, jedziemy z tematem.
Chociaż nie będzie
Śrubki. Trzymaj kierownicę.
Ja nic nie widzę.
Nie musisz. Miga czerwona, znaczy się kameruje się. Dobra. Już odkręcamy. Ta poprzednia, którą miałem, czyli G3 Pro, jeśli dobrze pamiętam, miała taką fajną opcję wyciągania baterii, czyli jeżeli ktoś się na przykład bałby ładowania hulajnogi, nie wiem, w jakimś tam piwnicy czy gdzieś, no po prostu jednak miałby jakiegoś stracha, to można było sobie tą baterię wyciągnąć i naładować na przykład, nie wiem, w jakiejś komórce, czy gdziekolwiek indziej, czy na działce, no bez różnicy. Chodzi też o to, że ta hulajnoga ogólnie, no one nie są lekkie, bo ta waży 33 kg, tamta ważyła chyba nawet trochę więcej, no musiała trochę więcej ważyć, bo też miała troszeczkę większą baterię. Z tego co pamiętam, zaraz sobie tutaj odnajdziemy, ale bateria w tej jest około 20 amperogodzin. Tak jest, 20 amperogodzin przy 54 V, więc jest to sporo, tylko że jeżeli mamy zamiar jeździć na dwóch silnikach, to bo oczywiście można jeździć też na jednym silniku, no to powiem Wam, że to nie jest już za dużo. Dobra, przytrzymaj mi ją jeszcze troszkę, tak jak teraz. Bylem załapał,
54 V to będzie w przeliczeniu na ampery.
razy się robi.
Dziękuję.
Nie wiem, czy mi kręgosłup wytrzyma, bo to waży ponad 30 kg, ale spróbujemy.
Nie pomożesz?
Nie.
Dawaj, dawaj. Zgarnij go do dołu. Dobra. Okej. Narozstawiał tych styropianów. Okej, no i tak. Chodź, chodź, chodź. Co ją na przykład wyróżnia? Bo zazwyczaj było tak, że albo skręcane, albo zapinane. Tu mamy tak, że cyk, zapięła się i dla bezpieczeństwa jeszcze jedną ręką ciężko.
Oj, oj.
O, dobra. Mamy to. I w ten sposób, dobrze. Posiada podnóżek.
To nie jest podnóżek.
A co to jest?
Nóżka.
Nóżka. Chodź. Bo to jest fajne, tylko ja muszę tutaj podejść. O, dobra. Zawsze normalnie wszyscy się cieszą z tego. Zdarte. Ok. No dobrze, więc tak. Mamy możliwość odłączenia silnika, czyli albo działamy na jednym silniku, albo na dwóch silnikach. Kierunki lewy, prawy, włączenie świateł, trąbik, dzwonek, jak go tam zwał.
Dzwonienie.
Przyciskamy, przytrzymujemy, tylko tak jak mówię, tu nie mamy stacyjki. Poczekaj chwilę. Pokażę, jak to było w G2 Max, że odpalanie było na zasadzie kluczyka i być może...
Nie odpali się, jest rozładowana.
Tak? A kto jeździł?
Ciekawe.
No dobra, czyli normalnie by się odpaliła, się nie chce odpalić. Ok. Fajnie, bo tak, jeszcze pomiędzy była jeszcze jedna hulajnoga, która miała oświetlenie tylko tutaj z przodu. Pokaż tutaj, że mieliśmy troszkę dalej. Mieliśmy tu i po drugiej stronie i tylko to świeciło. Szczerze, był to niewypał, ponieważ no, zasadniczo to nie oświetlało, bo jak skręcaliśmy kierownicą lewa-prawa, no to wtedy po prostu zasłanialiśmy tę lampę. Tutaj mamy tak, że mamy lampę przednią, te dwie boczne, świecącą taką tutaj z boku Kukirin i lampa tylna. Jeszcze tutaj zobacz. Folika do zdarcia. Ok. I tego. Dobra.
I tego.
Jeśli chodzi o długość, to tu mamy G2 Max z jednym silnikiem 1000 watowym. Tutaj mamy G2 Master. No, długość jest dokładnie ta sama. Tu jest jedna rzecz taka zastanawiająca, która mnie bardzo ciekawi, jeśli chodzi o ten błotnik tylny, bo zobaczcie, tam, w tamtej było tak, że nie było takiej opcji, czyli w tej G2 Max nie było takiej opcji, żeby nam tutaj coś chlapało na nas. A tutaj mamy tak, że zobaczcie, jakaś taka dziwna konstrukcja. Sam jestem ciekawy, jak to będzie funkcjonowało.
Czy czasami nie będzie tak, że będzie na nas tutaj po prostu chlapało. Zobaczcie, porównajcie sobie G2 Max, G2 Master. No różnica jest taka, że ta ma dwa silniki 1000 watowe przód, tył, tamta ma jeden silnik z tyłu. Potrzymaj chwilkę, zobaczymy, jak wygląda sytuacja twardości. Inna sprawa, że ja trochę ważę, więc co no?
No. Pół tony to wagi.
Ja trochę ważę, więc też troszkę musicie wziąć poprawkę, jakby to był ktoś o lżejszej wadze. Mięciutka. Fajna, bo jest mięciutka. Zresztą tak samo jak i ta. Bo ta właśnie mi się bardzo podoba z tego, że jest właśnie taka miękka i taka podatna na nasze, że tak powiem, sugestie jezdne. A G3 Pro była bardzo twarda. Bardzo twarda i to było niefajne, chociaż zobaczcie, że tutaj jest taka możliwość, żeby sobie regulować tą twardość. Na pewno z tyłu, nie wiem jak z przodu. Mamy dwa hamulce tarczowe i to są hamulce zwykłe, takie na linkę, czyli nie hydrauliczne, tylko zwykłe hamulce mechaniczne. No dobra. Może się przejadę kawałek, co?
To jedź. Ja idę na ryb.
Ona jest trochę rozładowana, więc sobie trochę nie pojeździmy. Mamy taki dzwoneczek. Światło odpalamy wszystkie razem. Czekaj, wiesz co, pokażemy jeszcze te światła, tylko musimy wejść do środka, bo tego nie pokażemy, jak nie wejdziemy do środka. Więc tak. Odpalamy. To świecą nam te dwa z przodu takie obrysówki, nazwijmy, żółte, plus reflektor przedni. Jak damy kierunek w lewo, proszę spojrzeć tutaj z przodu. Zobacz, miga nam ta i miga nam również z tyłu. Musisz się przejść z drugiej strony. Zobaczcie. Od dołu pokaż tak ładnie. Ok, dajemy kierunek w prawo. Działa nam w ten sposób. Jest też sygnalizacja, zobaczcie tutaj, bo to też jest istotne. Chodź pokaż, że mamy sygnalizację kierunku jednego, kierunku drugiego oraz zapalonych świateł. Dobra, wyłączanie kierunku, jak dajemy w prawo i chcemy go wyłączyć, to po prostu dajemy również w prawo. Wyłączamy światła. Tutaj mamy sygnalizację, czy mamy jeden silnik, czy dwa silniki, single, dual. No i pokazuje nam hulajnoga trip i całościowy. I teraz pytanie, czy trip się będzie kasował, czy się nie będzie kasował i na jakiej to będzie zasadzie działało. To już może ja się najpierw przejadę i zobaczę, jak to wygląda. To co? Ruszamy z tematem.
Trochę rozładowana. Ja pojechałem, a ten mnie nawet nie nagrał, że jadę. A ja się boję, bo ona tak szybko jedzie, że te silniki tak zrywają. Tak jak powiedziałem, tutaj mamy przełączanie silnika single dual, a tutaj tym naszym włącznikiem, jak przytrzymamy, to oczywiście włączymy, wyłączymy hulajnogę, a jak będziemy przytrzymywali, naciskali delikatnie, to mamy 3 biegi mocy. 1, 2, trochę się odsuń, bo to będzie nieostre. I 3. Dobra. I słuchajcie, o ile na jednym 1000 watów, czyli to jest dokładnie tak samo jak tamta hulajnoga ma, bo tamta ma też 1000 watów, tylko na jednym silniku, to tak sobie jedzie. Tak sobie jedzie. Ale jak włączyłem na dual, to no jest moc. Powinienem ubrać kask, ale nie wyjeżdżam na ulicę, więc tylko po podwórku na razie ruszę. Fajne jest też to, że możemy sobie tutaj fajnie rozstawić nogi na platformie. Możemy rozstawić nogi na platformie, żeby sobie fajnie jechać. Ja to na przykład robię tak. Nie no, jest radość. Nie bój się. Dobra. Okej, robimy tak. Ładujemy hulajnogę, ponieważ żeby móc sprawdzić jakiekolwiek zasięgi, cokolwiek, tylko trochę kurde zimno jest, więc nie obiecuję Wam, że w tym odcinku zrobię te zasięgi, dlatego że jeszcze mamy kurde dzisiaj ile jest? 6 stopni? 5?
Prawie 10.
10 jest?
No, teraz jest prawie 10.
No ale teraz to ja muszę co innego robić, więc nie obiecuję, że zasięgi sprawdzę, aczkolwiek będę bardzo chciał. Ładujemy, zobaczymy dalej, co tam się wyrabia. Jeszcze jeden w sumie ważny aspekt. Po pierwsze, jest regulacja wysokości kierownicy. To jest istotne, dlatego że w poprzednim modelu, tylko szczerze już nie pamiętam którym, tej regulacji po prostu nie było, była na stałe. Więc tutaj zawsze to jest fajniejsze do wyregulowania dla kogoś, kto, nie wiem, no potrzebuje tego zrobić. No i też fajną rzeczą jest to, że tu mamy taki haczyk, który może nam służyć do po pierwsze jakichś tam zakupów, a po drugie do jeszcze czegoś. Jak już ją rozmontujemy i chcemy ją na przykład już przenosić, choć aczkolwiek to nie będzie łatwe, to składamy sobie tak i zobaczcie, tym haczykiem tutaj haczymy się o taki pręcik i możemy ją po prostu przenosić w ten sposób. Aczkolwiek, tak jak mówię, nie jest to proste, dlatego że hulajnoga nie jest lekka i to trzeba mieć na uwadze. Przejechałem się po drodze takiej, po której można się przejechać z taką prędkością, bo to jest bardzo istotne. Ja nie jechałem oczywiście po żadnej ulicy.
Więc maksymalną prędkość, którą osiągnęło ze mną, ważę takie w granicach 118 kg, 116, to wyciągnęła ze mną 50 km na godzinę. Aczkolwiek wiemy o tym, że to legalne nie jest, więc tak nie jeździmy. Nie zachęcam do tego. Ale jeśli ktoś by chciał do pracy dojeżdżać, jednak chciałby łamać prawo, no to jakby jest możliwość na tej hulajnodze. Tyle.